Cześć, witaj. Jest mi bardzo miło zaprosić Cię na kolejną część mojej wycieczki zachodnią stroną, zachodnim wybrzeżem Kalifornii. Przez ostatnie dni kilka rzeczy się działo, a oto one. Było wężej, ale milej. Takie coś też. Był ocean, znowu ocean, zachody słońca, słonie morskie, znowu ocean, czasami rozmowy, no i zdjęcia. Oj, dużo zdjęć. A ja nazywam się Przemek Leśnicki i zapraszam Cię na kanał Reminescencje z podróży. W tym miejscu, jak mogę przeczytać na tablicy, jest punkt widokowy dla obserwacji dużych zwierząt, ssaków morskich. Sprawdziłem wcześniej informację i okazuje się, że waleń błękitny, ale on przypływa dopiero podczas lata, czyli jak jest zima, no to jeszcze kilka miesięcy. Natomiast sam widok, nawet bez delfinów, waleni lub orek, też robi wrażenie. W trakcie jazdy zobaczyłem wodospad, który opadał na plażę i postanowiłem tam podjechać.
Zdecydowałem się zjechać do wodospadu i na plażę, którą zobaczyłem wcześniej. I zobaczyłem również tą ścieżkę. Była schowana za takim rusztowaniem zrobionym przez pracowników budowlanych, bo coś remontują, coś robią. A ja bardzo ciekawy jestem, jak ścieżka wygląda. Ale wygląda na to, że ścieżka jest zamknięta. Podejdę jeszcze kawałek. Zobaczę. Hej! W tym miejscu spotkałem pewnego malarza, którego rodzice pochodzą z Czech. Dobrze mówił w swoim rodzimym języku. Chwilę porozmawialiśmy. Było miło. Czasami też tak bywa. Droga wije się przy wybrzeżu oceanu serpentynami, bo wybrzeże jest poszarpane i mocno klifowe. Raz do góry, raz na dół. Bardzo często się zatrzymuję, chociażby w takim miejscu jak to. Czasami poczekam, aż przejadą większe samochody. Przez tego typu i przez takie widoki, przez moje dosyć częste przerwy, dosyć mocno spada moje tempo, ale jestem tutaj pierwszy i być może ostatni raz w życiu. A jakby to powiedzieć w stronach, z których pochodzę, Być w takich stronach, a się nie obejrzeć ani na boki, ani do tyłu. Coś to grzech. Coś to obraza Pana Boga, który tak to wszystko pięknie utworzył. No a że ja grzeszyć to ja nie lubię i Pana Boćka to ja obrazić nie chcę. A to i się zatrzymuję. A czasami trzeba po prostu postać i posłuchać, jak szumi. Znajduję się teraz na skrzyżowaniu dróg. Jedna jest to autostrada, droga numer 1, jak się okazało. Tradycyjna droga numer 1. I w lewo, gdy skręcę, w trakcie mojej jazdy, w trakcie tej wycieczki, którą teraz czynię, dostałem rekomendację, aby odwiedzić to miejsce. Ma być to klasztor, ale dosyć specyficzny klasztor. Ale na czym ta specyfika, czy samego klasztoru, czy może ludzi tutaj mieszkających polega, nie wiem. Mam 2 mile. 2 mile to jest 3 kilometry i 200 metrów w jedną stronę, pod górę. Ale napisano, że sceniczna, że widokowa, że widokowe 2 mile. Dlaczego nie?
I think I'd be fine with losing my hearing, 'cause both of my ear canals are still searing from your words. No, I don't wanna stop interfering, but I wonder if all that's gonna do is make it worse. I think I'd be wrong to blame it all on you. You couldn't have known I wanted more than you could give. And though I never asked for anything from you, I was hoping I would get a little bit closer than I did. I turned into a shoulder you cried on. I never wanted it to go that way. I'm so foolish wasting my time on you, thinking we'd end up together one day. Lady, you can carry on.
Okazało się, <clears throat> że klasztor został założony w 1958 roku przez mnichów i jest poświęcony Niepokalanemu Sercu Maryi. Czas na dół. Klasztor okazał się kościołem, ale sama ścieżka, sama droga faktycznie widokowa. Było bardzo stromo. Pod górę będzie wiało, kiedy będę jechał na dół. No i jestem z powrotem. Nie wiem, ile czasu mi to zajęło, natomiast okazało się taki kicz. No ale trzeba się było przekonać. Dojechałem do jakiegoś miejsca rekreacyjnego.
Umiejscowionego przy plaży, jak zdążyłem już sprawdzić przy ładnej plaży. Z jakiego powodu śpię na dziko, w tak zwanych krzaczorach. Ja dla swojego użytku używam słów chraście, habazioki. Jednym z głównych powodów są oczywiście pieniądze. California jest drogim, o ile nie najdroższym stanem w Stanach Zjednoczonych i każde miejsce kampingowe kosztuje ponad 25-28 dolarów, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Zobaczyłem również miejsca, gdzie kempingi kosztują po 32, 38, nawet 45 dolarów. Oprócz tego aspektu finansowego, pieniędzy, istnieją również inne. Podczas 8 lat moich wycieczek po świecie spałem w przeróżnych miejscach, a w hotelach, w samolotach, na lotniskach, w pociągach, w autobusach, w samochodach na dziko. A miałem również taki 20 chyba 6 czy 7-letni epizod w moim życiu, że wspinałem się, chodziłem po górach. Kempingi jako takie nie są mi obce. Kempingowałem, spałem również na polach namiotowych, za które płaciłem, w których miałem dostęp do świeżej wody, czasami do prysznica, do toalety. Natomiast w trakcie moich wycieczek pokochałem spokój. Pokochałem ciszę, pokochałem to, co widzisz. I stwierdziłem, że niewygody w postaci szukania wody, w postaci szukania noclegu, rozbijania namiotu są tak naprawdę niczym wielkim. Za to rekompensata za Rekompensatą za, może nie unikanie, to jest złe słowo, ale za niekorzystanie z publicznych miejsc do rozbicia namiotu pośród kamperwanów, pośród samochodów. Wybieram to. Przygotowując ten odcinek, pomyślałem, że tematem przewodnim będzie temat spania, szukania noclegów, szukania wody. Natomiast okoliczności spowodowały, że ten temat poruszę w kolejnym, może w kolejnych odcinkach. Natomiast spotkało mnie coś innego. W czasie mojej wycieczki często muszę szukać wody. W tym sensie, że nie wiedziałem tego, ale o, jest woda. Nawet ciurkocze. Bo wiele parków, jak to jest w innych krajach, ale tutaj miejsca nie mają kranów z bieżącą wodą. Pozyskuję często wodę ze strumieni. Mam filtr, którym filtruję wodę. O! I chcę ci coś pokazać. Widzę tutaj ślady fok. Nie wiem, jak blisko mogę podejść. Tu są ślady, a tutaj leży coś dużego. Ale czy to kamień? No to się nie rusza. Może ma się nie ruszać.
No nie, definitywnie trafiłem na... Tu leży foka, a tutaj śpi prawdopodobnie słoń morski, ale wolę nie sprawdzać. Zostawię je w ich spokoju, ale bardzo się cieszę. Raz foka i słoń morski. Właśnie mnie zauważył. Za bardzo się nie znam, natomiast ta mała foka wygląda na to, jakby zębami próbowała chwycić ogon.
Kręcę się po ponadbrzeżnych ścieżynkach. Skarpa pode mną, z tego co widziałem, w pewnych miejscach się obrywa. Tak jak właśnie oberwał się na dół telefon. Ojejku. Okolice Morro Bay i San Luis są mocno górzyste, ale i mocno zatłoczone. Postanowiłem zjechać z górskich, ale z tych głównych tras. Znalazłem już wodę. Jest po mojej prawej stronie. A teraz szukam jakiegoś sensownego noclegu z dala od ludzkiego hałasu.
Długo mi zeszło. Ostatnią partię było bardzo mocno ostro pod górę. Bardzo nierówna droga. Ach, ale dzisiaj będę spał. Dzisiaj będę pił herbatę, mając taki widok. Ruszam dalej. Bardzo Ci chcę podziękować za spędzony wspólnie czas, za to, że gościsz na moim kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. W innym miejscu i w innym czasie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.